Witam, Jerzy Gębicki, we własnej osobie firma Rolmech, oddział w Węgrowie. Dzisiaj opowiem kilka zdań o prezentowanej maszynie, jaką jest kosiarka tylna novacat A10 Cross Flow, współpracująca z kosiarką czołową. Takie zastosowanie kosiarek jest idealnym rozwiązaniem na średnie i duże gospodarstwa oraz dla firm usługowych, gdzie znacznie skraca się czas od skoszenia do zebrania zielonek. Istotnym elementem są zamontowane na obu tylnych kosiarkach podajniki ślimakowe, które odkładają pokos za jednym przejazdem ciągnika. Istnieje możliwość podniesienia hydraulicznie tylnych ścian znajdujących się za ślimakiem. Wtedy pokos jest układany szeroko na całej szerokości kosiarki. Kosiarki tylne posiadają możliwość hydraulicznej regulacji szerokości cięcia. Zintegrowane w ramionach siłowniki przesuwają belkę koszącą do 400 mm. W przypadku wyposażenia takich kosiarek w czujnik kąta skrętu, to podczas jazdy na uwrociach, na zakrętach następuje hydrauliczne dostosowanie kosiarki do koszonej powierzchni, przez co na uwrociach nie występują tak zwane strzygi oraz występuje optymalne wykorzystanie kosiarek. Oczywiście ta funkcja może współpracować tylko z wybranymi ciągnikami. Cechą charakterystyczną kosiarek PÖTTINGER jest odciążenie hydrauliczne. Sterowanie odbywa się za pomocą sterownika Power Control lub też za pomocą ISOBA z ciągnika. Odciążenie hydrauliczne pozwala na idealne kopiowanie terenu, ochronę gleby, a tym samym uzyskanie najlepszej jakości paszy. Optymalne hydrauliczne odciążenie zapewnia dodatkowo znaczącą redukcję zużycia i kosztów paliwa. Istotnym elementem do użytkowania kosiarek jest wysokość w czasie transportu. Do transportu drogowego kosiarka taka jest hydraulicznie odchylana w górę i zabezpieczana stabilną blokadą transportową. Osłony boczne również składają się hydraulicznie. Dzięki temu bez wysiadania z ciągnika możliwe jest uzyskanie wysokości transportowej poniżej 4 metrów. Przy prześwicie od podłoża 270 mm. To by było na tyle o tych kosiarkach. Dziękuję za uwagę i zachęcam do oglądania kolejnych filmów. Pozdrawiam, Jerzy Gębicki.
Remember when you said it doesn't get better than this? Only a fool would've let you go.
You got into my head, lose myself. When will all of this fade away? 'Cause I see colors for the first time. I'm starting to realize nothing's ever black and white. And I'm caught up in the first night. Now it doesn't feel right. I'll just have to say goodbye one last time. I know that it's hopeless, but we'll both be fine. 'Cause nothing's ever black and white. 'Cause nothing's ever black and white. I don't see the fire in your eyes, wondering what I've done wrong. Those words are kinda hard to find, so I just had to write this song. I don't wanna see you cry again, and no matter how the story ends, I'll always be there for you. 'Cause I see colors for the first time. I'm starting to realize nothing's ever black and white. And I'm caught up in the first night. Now it doesn't feel right. I'll just have to say goodbye one last time. I know that it's be fine. 'Cause nothing's ever black and white. 'Cause nothing's ever black and white. Nothing's ever black and white.